Film z kanału Era Wodnika, ale o klonach dzisiaj będzie. Ludzkie klony są zbieraczami energii strachu. Kochani, bezduszne ludzkie klony zewnętrznie niczym nie różnią się od ludzi, dlatego trudno je rozpoznać. Jednak dla tych, którzy mogą zobaczyć energię subtelną, ta różnica jest dobrze widoczna. Klony nie mają aury, promieniują zimnym polem, które nie wytwarza kolorów. To zimne białe światło jest wizytówką tych istot. One zostały stworzone sztucznie i służą jednemu celowi – zepchnąć ludzi z ich drogi do boskości. One są wszędzie. Polityka, religia i ekonomia to płaszczyzny, na których poruszają się te stworzenia. Wielu liderów nie ma w sobie nic ludzkiego. Łatwo jest im zachowywać się nieludzko. Rozwijają się u nich obce dla rozsądnego człowieka lęki, którymi się żywią książęta ciemności. Ludzkie klony są zbieraczami energii strachu. Nadszedł czas, kiedy te struktury już nie mogą się dłużej trzymać. Siły, które do tej pory kontrolowały ten proces, są wyczerpane. Mroczni muszą opuścić ziemię lub umrzeć, a razem z nimi ci, którzy im służyli. Bardzo wiele istot odejdzie z tego świata. Nowa ziemia zamieszkana przez uduchowionych ludzi to miejsce prawdy i miłości. Królestwo pokoju na ziemi wymaga innych ludzi, chcących się uleczyć w boskim świetle i szczerze dążących do jedności i wiedzy. W niebo wstąpienie ziemi i ludzkości oznacza zejście tych, którzy używali koła czasu dla własnej korzyści, ignorując duszę ludzi. Ta gra jest naprawdę zakończona. Oczekujcie nieoczekiwanego i bądźcie pewni. Życie zwycięży i będzie światło na tej ziemi. Wdzięczność wszystkim, którzy wspierają i udostępniają tę pracę. W książce Trehlebowa i w ogóle w Wedach możecie się spotkać ze słowem gawach. To jest właśnie określenie energii strachu. Tym się żywią istoty niskowibracyjne. Tak przy okazji książka Trehlebowa jest przetłumaczona, co prawda przez automat. Tam są drobne nieścisłości, Ale gdyby ktoś chciał, księga, księga mówię, siedemset stron, przynajmniej tak to jest w skrypcie, nazywana jest współczesnymi Wedami. Jest tam dość duży rozdział poświęcony Tadeuszowi Wolańskiemu, profesorowi, naszemu rodakowi, który się bardzo przysłużył dla słowiańskiej kultury. Jego uczeń Jegor Klassen kontynuował to dzieło. Rosjanin. No i Rosjanie już mają wydaną wersję książkową prac Tadeusza Wolańskiego, a my jeszcze nie. Gdyby ktoś chciał, to podam link Koszuny Finista. Koszuny to są opowieści Finista Feniksa. Opowieści Feniksa Jasnego Sokoła Rosji. Taki tytuł ma książka Trechlebowa. Może jeszcze wiadomość dla nowych słuchaczy. O klonach już były jesienią filmy. Chyba ze trzy nawet. Podam linki na dole.